Witam wszystkich, ponownie znajduję się w Grąblinie. Będę uganiał się ponownie za szczupakami, lecz tym razem zestawem castingowym i troszeczkę na grubiej. Zobaczymy, co się pozmieniało. Ja już powoli zabieram się za wędkowanie, trzymajcie kciuki i zapraszam Was do oglądania. Pierwsza zmiana, dobudowano altanki przy stanowiskach, przy ogniskach, w których ostatnio mogliście mnie zobaczyć. Bardzo fajnie to wygląda, zadaszona konstrukcja. Będzie gdzie się schować przed deszczem. Oczywiście drewno na opał do dyspozycji. Latem będzie naprawdę fajna sprawa sobie przyjechać w taką miejscówę. Oczywiście nie jest to jedna altanka. Widzę co najmniej trzy. Druga altanka. Naprawdę spoko to wygląda. Ale ja już zabieram się do wędkowania. To co, rozkładam zestaw i będę oddawał pierwsze rzuty. Wiatr wieje, słońce prześwituje. Pogoda na szczupaka wręcz książkowa. Zobaczę, czy coś się wydarzy. Zacznę od przynęty, która najlepiej mi się tutaj sprawdzała, ale w nieco powiększonej wersji. Herring Shad dziewiętnaście centymetrów, zbrojony w dwie kotwice na wkrętce. Zamiast obciążenia klasycznego jak przy główce jigowej zastosowałem taki oto stabilizator pracy przynęty, czyli po prostu ołowianego pina. Zobaczymy, co się wydarzy. Oddaję pierwszy rzut. Trochę wiatr wieje, rzuty mogą być utrudnione, ale miejmy nadzieję, że uda się coś wyciągnąć. Wody faktycznie dużo przybyło od ostatniego razu. Zobaczymy, czy skuszą się na tak dużego heringa. Jestem ciekaw, czy coś się wydarzy.
Przynętę będę prowadził bardzo leniwie. Jednak już jest ta pora roku, że szczupaki się aż tak chętnie nie uganiają za przynętami. Trzeba im naprawdę leniwie to wszystko zaprezentować. Herring shad nie przyniósł efektów. Wjeżdża piętnastocentymetrowy kanibal. Zobaczymy, co się będzie działo. Zmiana strategii. Spróbuję teraz na troacha Pulse Taila. Na pewno tej przynęty tutaj nie widziały. Zobaczymy, czy ona coś przyniesie. Dużym plusem jest to, że jest wolno tonąca i można ją prowadzić bardzo pomału. I chyba jest pierwszy. Ładnie zebrał. Tak, to będzie szczupak. I chyba nie będzie to głupi szczupak. Żeby tylko się nie spiął. Mamy go. Zaraz go wam zademonstruję. Piękny, gruby szczupak na troacha Pulse Taila. A za chwilę go zmierzymy. Szczupak sześćdziesiąt trzy centymetry. Fajny, gruby, widać, że pojadł. Wypuszczam go do wody. Zobaczcie na to. Piękny, gruby, grudniowy szczupak. Wypuszczam go do wody.
No uciekaj, kolego. Pięknie poszedł, oby większe. Rozpalam sobie ognisko, żeby za chwilę móc się ogrzać, a w tym czasie idę jeszcze porzucać. Zobaczymy, czy coś uda się jeszcze złowić. Jest, ładnie uderzył. Co prawda nie jest to chyba żadna duża sztuka, ale wiedziałem, że tam się coś czai. Chociaż zaczął stawiać ładny opór. O, on chyba jest podhaczony. Albo i nie. A nie, normalnie zapysk. Nie jest jakiś duży. Już go wam pokazuję. Nie za duży gość, około pięćdziesiąt centymetrów, może pięćdziesiąt dwa, trzy. I zobaczcie, w jaką dużą gumę uderzył. Kotwice ładnie się wypięły. Z gumy guma nienaruszona. Czas wypuścić go do wody. Taki szczupaczek, nie będę z nim schodził. Jest tutaj trochę stromo. Wypuszczam go i lecę po następny. Pięknie poszedł. Rzucamy dalej. Jak już widzieliście, udało się coś złowić. Wpadły dwa fajne szczupaki na zestaw castingowy, na przynętę, która o dziwo mnie zaskoczyła. Na pewno jeszcze tutaj wrócę w poszukiwaniu tych metrowych sztuk, a tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć.